I tyle.
Powinien być ukarany za coś takiego?
Co?
Powinien być ukarany?
Nie wiem, to tak naprawdę mi mało zmienia, e, zmienia. Dla mnie oczywiście była to spora strata, ponieważ e, każde kółko jakby e, było ważne, żeby znaleźć e, feeling i jakby zabrakło tego okrążenia. Później automatycznie tracąc to okrążenie e, nie wiedziałem za bardzo, e, jak bolid będzie się zachowywał, ale to też nie, nie największy jakby problem e, w dzisiejszej sesji, e, jakby czasówki. E, nie była to jakby czysta sesja, e, także szkoda, ponieważ e, można było zrobić dużo lepszą robotę, no ale niestety jakby sytuacja z Mazepinem plus dodatkowy problem e, nie ułatwił zadania.
To jaki był największy problem tej czasówki?
Nie była czysta.
Bo?
Zdarza się.
<laughs> No dobrze, ale to opowiedz w takim razie o pracy od początku tego dnia z samochodem. W trzecim treningu byłeś zadowolony?
W pierwszym treningu.
W pierwszym treningu.
E, znaczy zadowolony. W pierwszym treningu każdy wyjazd był na innej mieszance, inne jakby obciążenie paliwa, także trudno znaleźć tutaj jakby punkt odniesienia. E, wiadomo było, że kwalifikacje nie będą łatwe. E, jakby w moim przypadku najważniejsze jest to, żeby one były jakby jak najczystsze, ale niestety nie była to sesja, jaką, jak, o jakiej byśmy marzyli sobie, albo przynajmniej ja. E, no i jakby trening był ok. E, parę okrążeń zrobiłem. <laughs> Tak naprawdę odniesienia były różne, ponieważ e, my używaliśmy różnej mieszanki, testowaliśmy różne rzeczy, także zobaczymy.
A na tej miękkiej akurat dość mało czasu spędziłeś, prawda? W pierwszym treningu.
Przejechałem dwa okrążenia. E, także, ale to nie był jakby największy problem. E, wiadomo, że ja buduję swoją jakby jazdę na, na tym, co mam punkt odniesienia. Automatycznie jakby z sesji na sesję, jakby z, z wyjazdu na wyjazd, z okrążenia na okrążenie, ale ta, szczególnie w kwalifikacji niestety mieliśmy mały problem i jakby o, trudno było znaleźć punkt wyjścia, ponieważ nie wiedziałem, jak to wpłynie na, na jazdę i jakby zabrakło e, pierwszego wyjazdu e, i jakby gdybym miał normalny pierwszy wyjazd, to by, to by jakby myślę dużo było, byłoby dużo lepiej, ale niestety tak nie było i, i jakby była to konsekwencja też e, drugiego wyjazdu był, był bardzo słaby.
A co można było zrobić lepiej w tych kwalifikacjach?
Wszystko. Zawsze można wszystko zrobić lepiej.
A co można było zrobić, żebyś ty poczuł się lepiej, żebyś miał lepsze wyczucie, żebyś nie mówił o tym, że nie, były, nie była to czysta sesja? Czego zabrakło?
No nie była, bo się zdarza, to jest motorsport. E, jakby nie ciągniecie mnie za język, ponieważ wam nie powiem, także...
No cały czas mówisz o tym innym problemie, który był większy.
No nie inny problem, nie był większy, ale wpłynął jakby na moją jazdę.
Cały czas nie chcesz. I nie powiesz, co to było.
Nie ma sensu, bo wam to nie zmieni życia.
Dlaczego? No dobrze.
To bardzo proste. <laughs>
Dobra, to powiedz, co sądzisz o tym, o tym formacie w takim razie, bo e, trochę rwany ten weekend z jednej strony, z powrotem trening jutro, ten sprint kwalifikacyjny. Tobie się to podoba, czy niekoniecznie?
Czy mi się nie może podobać, ponieważ w normalnym formacie bym miał jeszcze sporo jazdy i jak automatycznie też kwalifikacje i jakby przygotowanie wy-, wyglądałoby zupełnie inaczej. Dodatkowo też jakby zabiera D N A e, Formuły jeden, czyli pracy nad e, ustawieniami, pracy nad, e, nad bolidem. E, w momencie, kiedy bolid wyjeżdża na kwalifikacje, czyli tak naprawdę po jednym treningu, e, ust-, już nie można zmieniać ustawień, także e, na ustawieniach, które dzisiaj mamy, e, tak naprawdę jutro będziemy jeździć i nic nie możemy zrobić z tym. E, I myślę, że to jest e, jakby e, zabieranie e, fajnego punktu e, Formuły jeden. Jakby oczywiście z zewnątrz tego nie widać, ale e, jak myślę, że po to tu jesteśmy, żeby wyciągać maksimum z pakietu i jakby oczywiście daje dużo większy komfort. E, utrudnia zadanie, myślę, niektórym może osobom, może niektórym ułatwia. Fakt jest taki, że jest dla wszystkich taki sam. E, oczywiście w moim, w mojej sytuacji no nie, nie ułatwił mi zadania.
A jak ty się czujesz z tymi ustawieniami? No bo tak jak mówisz, reguły Parku Fermé są takie, że już zostajesz z tym.
Zobaczymy w niedzielę. Tak naprawdę warunki się zmienią, wszystko się zmieni. E, najprawdopodobniej e, na miękkiej mieszance nie będziemy jeździć e, lub będziemy, ale myślę, że nie będzie ona pierwszym wyborem. E, także wszystko się zmieni, nagumowanie torów, temperatura, także to też znacznie wpłynie. Myślę, że jakby jazda w wyścigu będzie dla mnie łatwiejsza, e, ponieważ będę miał ten sławny punkt odniesienia, na którym będę mógł budować jakby swój rytm. E, zresztą tak było w pierwszym treningu, gdzie na twardej mieszance w pierwszym wyjeździe było całkiem nieźle. Po prostu e, jestem w stanie jakby wyczuć coś i, i wtedy e, czuję się pewniej i bardziej atakować. W kwalifikacji jednak jest to kwintesencja e, jakby e, tego, co się wie i to, co się czuje i jazdy na, na pełnym limicie. Automatycznie, jeśli nie wiesz, gdzie jest ten limit, to trudno e, o taką jazdę.
Jak podejdziesz do tego sprintu kwalifikacyjnego? Bo to jest zupełnie inna jazda. Nie trzeba się martwić tak bardzo o opony. Jedziesz lżejszym samochodem, ściganie się w takich warunkach, to, no to jest teraz ewenement w Formule jeden. Takimi samochodami się nie ściga.
No tak, ale będzie to mój pierwszy raz, także zobaczymy, jak mi pójdzie, ponieważ e, tak naprawdę e, oczywiście będzie trening, także e, coś tam e, spróbujemy, e, no ale wyścig jakby się rządzi swoimi prawami, e, szczególnie pierwsze okrążenia, także na pewno nie będzie to łatwe zadanie.
Na Silverstone Fernando Alonso pokazał, że można tam zrobić show i się dobrze pobawić i sobie powyprzedzać. Spróbujesz, czy cały czas myślisz o tym, że asekuracyjnie?
Myślę, że nie jestem na, w pozycji Fernando Alonso, żeby robić show na pierwszym okrążeniu, szczególnie, że magii, magii nie ma w tym sporcie. <laughs> Myślę, że tutaj zbyt, zbyt jakby e, minęło, okej, jeździłem w Zandvoort, ale tak naprawdę na takiej konfiguracji na tym torze nie jeździłem e, tym bolidem i tak naprawdę zrobię to, co czuję, a, a, a w zależności będzie od wyczucia i tak jak mówię, im, im wszystko będzie łagodniejsze, łatwiejsze, tym będzie lepiej. Im będą jakieś komplikacje, tym będzie trudniej.